Uczestnicy zjazdu Kaszubów w Rumi dotarli prawie w całości na miejsce, bo jeszcze, jak widać, dochodzą. Tu się ustawiły poczty sztandarowe. Pan Tomasz ćwiczy jeszcze pewno Alleluja albo psalm, o proszę. Pan Tomasz podpowiedział, a to poczty sztandarowe. Tu jesteśmy. Z drugiej strony też mamy poczty sztandarowe, które też należałoby ująć. O. I tak to wygląda gromadnie zorganizowani Kaszubi zaczynają jak wiele rzeczy mszą. Mecimą z Boga to jest powiedzenie kaszubskie znane, a jeszcze powiedzenie, że bez Boga ani do proga, to pewno polskie powiedzenie, ale tak ono na Kaszubach jest realizowane.